A kuku, dzień dobry. Z tej strony Nikoś. Witam was bardzo serdecznie. I to jest y, Help Wanted dwa. Dokładnie tak. Yy, więc tak, potrzebujemy Faz, Faz Wrench, niestety nie mamy. Dobra, staff only. Czy my tu pod staff only ma... A, Fizzy Fast tutaj mamy, a okej. <clears throat> Okay. Na food prepie mamy food prep dwa. Pizza, pizza, pizza. Na backstage'u póki co mamy wszystko. Tu mamy Bonnie Bowl i Fazer Blast. Ticket booth mamy póki co wszyściutko. No i oczywiście Sister Location jest, tak? Więc możemy sobie food prepa trzasnąć i będzie teraz Chica. Right? <clears throat> To make pizza flatten the dog... Eee, a toppings the... O nie! Będziemy robili pizzę! O no! Morning rush incoming. No dobra. Poka mnie to. Y, Sour lime, dobra, y, więc to tutaj. I Pizzarito.
Pizza, pizza. Where's my pizza? Is that for me?
To tomato, tomato, tomato. Tomato i not meat. Dobra, i... I co? Yy, a, pizzarito. O, hej Chica. Yy, czekaj, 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 czekaj. Jak się robi burrito?
What you making over there?
A, tu. Gdzie jest dzwonek? Hi, Chica. O nie, picia nie dałem. O kurde. O kurde. Dobra, musiałem się z tym obeznać. Dobra, yy, wszystko wiem. Retry. Dobra, wszystko wiemy. Ładnie, pięknie. Będzie ciężko. Jezu, tu za Chicą trzeba się rozglądać.
What you making over there?
Cheese i meat. Dobra, i to jest zwykła... A nie, pizzarito to jest, dobra.
Something smells good.
A, trzeba to najpierw upiec. A, i, i git, dobra. Siema. No jak to nie? Ej! No nie, nie, nie weszło mi na tacę moje pizzarito, halo! Co za gówno. Dobra, i zwykła pizza, proszę. I proszę.
Jej! Next order incoming. Tylko trzeba się za Chiką rozglądać, bo ona lubi... Ona lubi. Pizzarito, dobra. Więc tak, yy, raz, dwa, dwa, trzy.
What you making over there?
Nacho sauce. Dobra, y, not meat.
Something smells good.
Y, meat. Dobra, to pieczemy. To tutaj. To idzie tu i piciu sour lime, dobra. Y, oj, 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 Chikuniu.
Is that for me?
<clears throat> Chikuniu. Proszę tak nie robić. A, morning rush complete, okej, okej, okej. <clears throat> Dobra, trzeba się rozglądać za tą Chiką, bo... Dobra, yy, frytunie. Orange, o, orange, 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 yy, tu.
Pizza, pizza. Where's my pizza?
Yy, pizzunia.
Pizza, pizza.
Tomato.
Where's my pizza?
Pyk. I pyk. Dobra, siema. Ale ty głodna jesteś. Dobra, next order. Dobra, pink lemonade. Yy, od razu orange. I pizza, pizza. E? Tu jest pizza. Pizza Fazer sauce. Dobra, to nie wiem, dobra. Y, to, pyk. Y. Fazer sauce. Pyk, pyk, pyk. Odejdź. <clears throat> Dobra, hi. Hi, hi. Dobra, następny ten. Dobra, Chikuś, Chikuniu. Dobra, pizzerito, dobra, no to zaczniemy sobie od tego. Pyk, pyk, pyk. Chica.
Something smells good.
Tu jest cupcake. Yy, dobra, nacho sauce. Wypierniczaj mi z tym. Yy, not meat, dobra.
What you making over there?
A, not meat jest tu, dobra. Yy, pyk, pyk, pyk. Yy, hi. Chica. Dobra, jakie piciu tutaj? Sodaroni i sodaroni. Okej, dobra.
Something smells good.
Jedno. I drugie. Cupcake! Aha. Serio?
Don't make me wait any longer. Order up.
Ja nie mogę, ej. To jest przerąbane. Eee. Dobra, Noon Rush complete. Midnight? Czy afternoon teraz? Afternoon, dobra. Hi. Dobra, orange i pink lemonade. Dobra, sałatka.
Something smells
Yy... Ojeju, ojeju, ojeju. Chica, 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 chica. Dobra, sałatka z...
Something smells good.
Z tym. Z tym i z tym.
Pizza, pizza. Where's my pizza?
I tomato, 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 tomato. Yy... Tutaj. Dobra, to idzie tu.
Is that for me?
Odejdź! Pizzunia.
Is that for me?
Yy, tak, meat. Pyk. Not meat. To jest zwykła pizza czy pizzerito? Pizzerito, dobra. I nacho cheese. Podgrzewamy. O, ho, ho, ho. Dobra, te ordery późniejsze są przestraszne. Haj, Chikuniu. Trzeba się rozglądać za tobą, moja droga. Dobra, frytuncie. Yy, dobra, jedna pizza.
What you making over there?
Cześć. Yy, dobra, czyli tak, yy, tu jest tomato. Tomato, meat, not meat i ser.
What you making over there?
Not meat. Dobra. To podgrzewamy i to jest zwykła pizza, tak? Tak, tu jest pizza i sałatka. Dobra, czyli tak, sałatka, co my tutaj mamy?
Something smells good.
To i nacho, tak? Yy, nie. Tak, nacho.
Something smells good.
Chikuś. Yy, I pizza jeszcze jedna.
Is that for me?
Yy, I tak, nacho cheese. Meat. Yy, ser i not meat, dobra. Yy, dobra. Chyba ostatnie zamówienie będzie.
O, Sodoroni, frytki, frytki. Dobra, sodaro... Y, dobra.
Want me to starve?
O. Tam jest cupcake.
You want me to starve?
Dobra, pizza. Y, co tu robi sałatka? Coś się baguje. Dziwne. Yy, dobra, nacho cheese.
Don't make me wait any longer.
Cikuś. Hi. Meat. Ser.
Don't make me wait any longer.
To, to jest zwykła... Tak? I piciu?
Do you want me to starve?
Elo?
Starving.
O, ho, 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 ho. Błagam, oby nie było jeszcze jednego etapu Plox.
I feel all logy.
Jest! Udało się! O, ho, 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 ho. To będzie przestraszne. I co, co my mamy? Chikę? Mm. Właśnie zakrztusiłem. Cikunia. Nie, nie powtarzaj tego! Back to hub. Dobra, food prep mamy zrobiony. Dobra, staff only zobaczmy. Fizzy Fast Night, może nie teraz. Mm. Zobaczmy Bonnie Bowl. Co my tu mamy do zrobienia? Bowl to get a higher score. Oj! Oj! Watch out for random challenges? Use the flashlight to keep Moon away. O nie, jeszcze oni! Flash Babies i Moon. Eee, to leci? Ta pytanie, gdzie Moon może być? O, co to było? O, dobra, oj! Nie trafię. Ajajaj. Total cztery. Okej.
O Jezu, ale zeszło. <laughs> Dobrze ci tak. No trochę mi zeszło. Oj, na bok zejdzie, albo? Ty, źle nie jest. Ej, ciekawy tym Bonnie Bowl. Ta, zaraz będzie It's past your bedtime, tak? Ale bym się śmiał, jakby strike był, nie? Ty, no nie mów. Aj, ładnie, całkiem ładnie. Jedna kręgla została. Albo jeden kręgiel. Co to za... Aha. Ty, co ty dajesz? Ale... Dobra, poszło na bok, dobra, y, Moon. On tu może gdzieś być, right? Zbiłem coś? Nic nie zbiłem, ty. No, myślałem, że będzie strike. Poszło na bok. Ładnie, ładnie. Okej. Okej, też może być. Fajnie. Halo, Moon. By, było raz Plush, Plush Babies raz, raz była. Teraz się pojawiasz, gagatku, tak? Bardzo nieładnie. Czyli z każdym etapem gry jest trudniej, kumam. A, myślałem, że będzie spare chociaż. Niestety, nie wszystko jest możliwe. Okej, czyli to jest taki... Zalo... O nie, ty! Ohoho! To było dobre. To było dobre. Eee... O, o. Eee.
Eee... Game over? Co ja mam tu zrobić? Jedna kręgla. Ajajajajajajaj. Ajajaj. Esteban Julio, Li Julio Ricardo Montoya de la Rosa Ramirez. Hmm. Cześć, przyjacielu. Ty. <laughs> Kolejny strajk. Oj, tu są jeszcze wenty. Dobra, trzeba mieć to na uwadze. Yy, o, o. No nie! Okej. Złapał kulę. Ho, ho, ho. Dobrze. Dobrze, na styk. Bonito się trochę chyba zdenerwował. Aj. No to tak słabo. Nawet bardzo bym powiedział. No ale tu już ładnie. Okej, jest spare, okej, dobra. I ostatnie. Znowu! O! Nie no, no strike! Jak ładnie, oj! Kolejny strike. I jeszcze jeden. Teraz Bonnie będzie chyba szedł. Or not. Aj, nie udało się. siedem. No ładnie. Ej, sto trzydzieści osiem punktów nie jest źle. Ciekawe, czy ktoś Maxa wykręcił. I co, będzie Glamrock Bonnie? Ej, plakat ze FNAFa jeden. Glam Bonnie! Ale zniszczony. Return to hub. To co, jeszcze jedna giera. Może pociśnijmy... Co my możemy pocisnąć? Co my tu właściwie mamy teraz? A, tylko to mamy.
Ej, tu musi być coś, co można, w co można będzie strzelać, nie? Te balony się tak odbijają. To nie jest... No, na przykład, nie wiem, tu. Ja chcę Fazwrencha! Ale Fazwrencha chyba dostaniemy przy okazji robienia Sister Location. Hmm, dziwne.
A gift awaits you in the distant past.
Eee, ok. Jakieś coiny, nie coiny. O! O!
In the ancient past, calling out from beyond time and space, Faz Force Freddy summons his intergalactic bandmates, the champions of Faz.
To jest jedno z tych zakończeń! Jak się zbierze wszystkie cztery figurki tych...
Faz Force Convene.
Tych Transform...
Mecha Pirate Foxy, ready to rock.
Freddy FNAF, coś tam Transformers Freddy FNAF, to, to ten to będzie jakieś alternatywne zakończenie czy coś tam.
Chipset Chica, Bionic Bonnie, and their mysterious friend. Faz Force engage. Combine them all to form Faz You won't live a happy or successful life without them all.
To chyba jest po zrobieniu właśnie tego. Yy, no.
Faz Force figures each sold separately, batteries not included.
Bonnie Bowl. Ale nie wiem. Okej. Ok. I stawiamy. Ja chcę zobaczyć Boniarza. O ja, ale ty jesteś huge. Jaki rozwalony. Tego pana widzieliśmy, Staff Bots. <laughs> Okej. Ja chcę Roxanę zobaczyć. Hello, my lady. Nie no, Pick Patch Lefty. Dzwonią do mnie. Wołają na R sześć. Ale dobra, jeszcze jedna gra. Fazcade. Dobra, zobaczmy tego Fazer Blasta. D J Music Man! To no, no, no tutaj, dobra, co, co my tutaj mamy? Use the Fazer Blaster to shoot light sensor targets. Oh my god. Hit your targets and don't let your score fall too far. O nie. Dreadbear! O i Fazer Blasta dostaniemy.
O, czyli jak na niego nie patrzymy, to o! Ho, ho. Okej, dobra. Kupienie na maksa. Tu, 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 ru, tu, ru, ru, ru. O! Jezu! Co to się tu dzieje? Eee. Okej, meteoryty trzeba niszczyć, dobra. No Jezu, ta muzyczka. Meteoryt? Ja nie mogę. Ale psychodela, ty. O! Yy, Okej. Dobra. I to był pierwszy ten? Tak? To był pierwszy stage? Kearney. To nieźle. A, i to tyle. Zaraz wbiję! Dobra, co my tutaj mamy? Kogo dostaliśmy? Fazer Blaster dostaliśmy! Dobrze, dobra. No mamy już odcinek. Super. Super duper. Także ja... No to tyle, to tyle w tym odcinku. Zostało nam Sister Location. Zostało... Został nam Fazer Blast dwa i Music Man. Jeszcze jeden Food Prep, ale to na hardzie. No i to Fizzy Fast, nie? A i Ticket Bu... A, tutaj mamy to.
Czy ja nie mogę w nic tu strzelać? Eee. Ej, tu jest ten, <laughs> o nie. Boż, grę mi zlagowało, ty. Jezu, Fazer Blasterem mogę się bawić. Yeah! Ja chcę Fazwrencha dostać! O, kolejne pudełko! Foxy! To teraz za przechodzenie każdej innej rundy dostajemy figurkę? Dobra, mniejsza o to. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie, trzymajcie się cieplutko i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!